Cześć wszystkim, witam serdecznie. Miało być dzisiaj o Kurskim, ale przełożę to na inny dzień. Po prostu mam taki nawał pracy, że no nie mam, nie mam kiedy tych filmów robić, a nie chcę też was zaniedbywać, ale o, o Pinokio, yy, którego górnicy no, zaorali jak rolnik pole. Yy, powiem tak, chciał ten certyfikowany kłamca jak zwykle zrzucić winę na Tuska. Ale tak naprawdę ludzie zaczynają, nie wiem, przejrzewać na oczy i coraz trudniej w te, te bajki Morawieckiego, czy w ogóle narracje pisowców już ludziom uwierzyć. Powiem tak. Ślązacy jak zwykle nie zawiedli i ciepło przywitali Morawieckiego. W środę Morawiecki spotkał się z górnikami i doszło do sprzeczki słownej, w których padły słowa na Morawieckiego, które usłyszał Morawiecki, że jest oszustem z Wrocławia. Morawiecki zaczął opowiadać bajki o winie Tuska za drożyznę, obwiniał Unię. No, no standard, no jak wszyscy doskonale wiemy, Unia, Tusk i cały świat jest wszystkiemu winny, tylko no nie, nie rząd, no. To, to już jest norma. Górnicy zadawali Morawieckiemu niewygodne pytania. Morawiecki, proszę pozwolić mi skończyć, teraz ja mówię, zaznaczał Morawiecki. I dodał, że Rosja dziesięciokrotnie podniosła ceny gazu w ciągu ostatnich paru miesięcy. Podkreślił Morawiecki, że podwyżki cen są skutkiem polityki klimatycznej Unii Europejskiej. O tym też yy, yy, zrobię osobny filmik, mam w planach przynajmniej. Jeden z górników yy, Morawieckiemu zadał takie pytanie, a co Polska z tym robi?
Oczywiście Morawiecki nie odpowiedział na to pytanie, tylko kontynuował swoją wypowiedź, twierdząc, że za sytuację odpowiada <laughs> oczywiście no, nikt inny jak Tusk. Zresztą fragment tej rozmowy obejrzyjcie i zaraz wrócimy do tematu.
Podwyżki cen E T S-u na skutek polityki klimatycznej Unii Europejskiej czterokrotnie w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy.
Cio, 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 ja odpowiem.
Uwaga, dziesięciokrotnie w ciągu ostatnich czterech lat.
Panie,
Kto za to odpowiada? Odpowiada za to w dwa tysiące ósmym roku Tusk, w dwa tysiące czternastym roku Tusk.
panie premierze, mogę odpowiedzieć? Panie premierze, jedno, jedno, bo teraz próbuję, ale nie, ja próbuję tylko panu odpowiedzieć, a pan będzie rozmawiał dalej.
Następna przyczyna, ale pan, państwo nie chcecie słyszeć chyba tego, tak?
Będzie nam mówił dalej, co pan sądzi.
Proszę bardzo.
To, co pan powiedział o podwyżkach gazu, to się pytam, gdzie pan był, jak w zeszłym roku energetyka, która podlega panu, górnictwo, które podlega panu, energetyka nie odebrała milionów ton węgla z Polski, ale nie, ja, ja skończę, z polskich kopalń, a brała węgiel rosyjski.
Już odpowiadam. Proszę bardzo.
Wtedy ostrzegaliśmy, że Rosjanie dotowanym węglem będą niszczyć naszą energetykę. Nie zrobiliście nic, Wa- ale ja skończę.
Tak, już mogę odpowiedzieć teraz?
Pana, pana prezesi z energetyki brali rosyjski węgiel, który niejednokrotnie był droższy od naszego. Nasze kopalnie zeszły z wydobyciem. Mówiliśmy, że Rosjanie wycofają, wycofają węgiel i podrożeje gaz.
Rozumiem, rozumiem. Wszystko rozumiem, szanowni państwo. Przyszedłem do państwa tutaj.
Ale nie, ale to niech nam pan powie, gdzie pan, gdzie pan wtedy był?
Dobra, już odpowiadam, już, już odpowiadam.
I ja teraz powiem.
Nie, teraz ja powiem, dobrze?
Pozwoliliście na to, żeby energetyka brała rosyjski węgiel, Rosjanie wycofali węgiel i dźwignęli ceny gazu.
Szanowni państwo, teraz odpowiadam pa- państwu na te pytania, które tutaj pan zadaje. Przede wszystkim gaz. Otóż pierwsza rzecz, ja już już przed chwileczką pan zapytał, ale albo pan chce mnie zakrzyczeć, albo państwo chcecie usłyszeć odpowiedź.
Nie, proszę odpowiedzieć, gdzie był rząd polski, jak niszczyliście polskie górnictwo, biorąc węgiel rosyjski? Nie, ale zadałem pytanie, czy może mi pan odpowiedzieć, by jest pan, zarządza pan i polskim górnictwem, i polską energetyką.
Pierwsza rzecz, zadał pan inne pytanie, posiedzi pan sobie przy tym za chwileczkę. Tak, już, już mówię.
Jedna i druga spółka jest Skarbu Państwa. Gdzie pan był, jak niszczono polskie górnictwo na życzenie Putina?
Uwaga, odpowiadam.
Ogólnie górnicy szykują strajk na siódmego stycznia. A o co w tym wszystkim chodzi? Otóż rząd PiS nie odebrał dwóch milionów ton węgla z kopalń, bo wolał kupować od Putina, od ruskich. Górnicy wydobyli węgiel, nie dostali pieniędzy i węgiel leży na hałdach. Można to podsumować w bardzo dosadny i, i krótki sposób. Morawiecki na współę z PiSem i Putinem zrobili z górni- górników po prostu zwykłego ciula.
Morawiecki, jeśli chodzi o tą, nazwijmy to, rozmowę z górnikami, cały czas próbował uciekać od tematu, zwalać winę, jak wspomniałem, na Tuska, na Unię. Mówił o tym, że rurę po dnie Bałtyku położyli, że port, port gazowy będą rozszerzać, że, że gaz podrożał przez Unię i Tuska i tak dalej. Wszystko mówił, byle nie mówić o węglu, który kupował PiS w rekordowych ilościach ściągał od ruskich. Także standardowa taktyka PiSu, zakrzyczeć, yy, zmienić temat, byle uciec od niewygodnych tematów. Jak jeden z górników słusznie zauważył, że PiS pozwolił na to, żeby energetyka brała rosyjski węgiel. I to, jak mówiłem, w rekordowych ilościach. Nigdy wcześniej żaden rząd nie sprowadzał tak ogromnej ilości węgla od Putina. Rosjanie teraz wycofali węgiel i podwyższyli ceny gazu. I oczywiście po raz kolejny kolejny przywódca innego państwa wystryknął na dudka pisowców, no bo jak tam siedzą sami amatorzy, no to każdy z nich robi wała. No ale oczywiście no Morawiecki się do tego nie przyznał, no bo jakby mógł się przyznać do błędu. I dalej kontynuował o winie Tuska i o, to, o tym, że gaz, gaz, o węglu uciekał od tematu węgla. Cały czas gaz, energia, że to z winy Unii, że to z winy Tuska. No a gdy jeden z górników upierał się, żeby Morawiecki odpowiedział na pytania górników na temat węgla, Morawiecki powiedział, żeby górnik nie krzyczał, ale oczywiście nie odpowiedział na jego pytanie. A górniki się, górnicy się pytali, gdzie, gdzie pan był, jak niszczono polskie górnictwo na życzenie Putina, powtarzał mężczyzna. W sumie, summa summarum, Morawiecki obrócił się na pięcie i uciekł, jak potrafi to najlepiej. Summa summarum, no górnicy nie odpuścili, cały czas się domagali pytania, odpowiedzi na pytania o węgiel rosyjski, a nie polski. No oczywiście Morawiecki próbował tam mówić o świnio, Świnoujściu, o, o rurze gazowej i tak dalej, tak mówiłem. No jego wypowiedź była przerywana przez górników, ci chcieli odpowiedzi na konkretne pytania.
Gdy Morawiecki przerwał tą swoją wypowiedź, ten stek kłamstw, bzdur, wykręcania się i zakończył spotkanie, no tak mówiłem, obrócił się na pięcie i po prostu uciekł, tak kiedyś przed rolnikami, czy tak kiedyś przed ludźmi w Pucku, czy tak kiedyś w Gdańsku sprzed stoczni. No Morawiecki w ucieczkach jest bardzo dobry. No gdy Morawiecki tak sobie uciekał, yy, górnicy zaczęli krzyczeć: poseł ze Śląska, oszust z Wrocławia. I jak na mój skromny gust w ogóle nie przesadzili, a wręcz byli jeszcze nawet bardzo delikatni. No i tak na zakończenie, bo Morawiecki pewnie, yy, pewnie nie pamięta lub nie chce pamiętać, lub my, tak jak mówię, ma może ludzi za idiotów. Yy, to może należy mu przypomnieć, że za rządów Tuska on był doradcą Tuska. Więc to, co robił Tusk, Morawiecki mu doradzał. Więc, no, panie Morawiecki, coś tu chyba nie pykło troszeczkę, nie? W ogóle powiem wam, jak on się nie wstydzi mówić, że to wina Tuska. Nie wiem, jak będzie Morawiecki jako starzec już siedział w fotelu, on dalej pewnie będzie mówił, że to wina Tuska. A nie wiem, jest dorosłym facetem, powinien może wziąć odpowiedzialność za swoje słowa i czyny generalnie. O, a jeśli chodzi o gaz, to była umowa wstępna podpisana z Norwegią i co się z nią stało? Cisza. Zresztą o tych bublach wszystkich pisowskich mam, powiem wam, dużo tematów, tylko czasu mało, ale postaram się to z czasem wszystko ogarnąć. Także no cóż, dzisiaj kończę. Hmm, oczywiście piszcie, co wy o tym sądzicie. Ja jestem za tym, żeby górnicy wyszli tak na ulicę, jak wychodzili za P O, bo starczy tego oszukiwania. I tak powiem wam, że górnicy długo siedzieli cicho, nie wiem czemu. Teraz, gdy górnicy naprawdę dostali po dupie, te obiecanki wszystkie pisowskie się okazały jak zwykle tylko obiecankami i zwykłym kłamstwem. A te gadki pisowców, że to wina Tuska, że to wina Unii i tak dalej, to już, to już nie przejdzie. To ileż to można? No oni teraz za wszystko już obwiniają, dosłownie za wszystko obwiniają Unię, Tuska i w ogóle jaki absurd. Zobaczcie, oni się skłócili już ze wszystkimi. Wszędzie, wszędzie mają wrogów. Zwróćcie uwagę, że na granicy z Ukrainą stoi ponad sto tysięcy y, wojska rosyjskiego. Być może dojdzie niedługo do jakiejś wojny, a PiS y, kłóca nas ze wszystkimi naszymi sojusznikami. Nie wiem, czy, o, czy oni służą Putinowi, czy Polsce, bo ja coraz bardziej się przekonuję, że oni służą Putinowi i o tym też będzie kolejny materiał. O tym, jak Macierewicz rozbroił na przykład polską armię, jak robią wszystko, żeby się Putinowi przypodobać, ale to następ w innym filmiku. A teraz Wam bardzo dziękuję i cóż, do zobaczenia przy następnym. Cześć.
Dear Polish brothers, few years ago you were so proud to finally consider yourself to be Western. You were so proud of your friendship with the United States. You were so proud that your country was developing so fast. Well, you considered yourself to be leader of Central Europe. Finally, Poland is normal country again. I can't say we didn't help you. Well, a little. We have done such thing before. Now we admire your powerful and charismatic leader, but we think that your president could be a little bit smarter. Good that people in Poland now understand that to achieve the prosperity and peace, the ruling party must have the real power. It was wise to send your best judges to end the chaos in the judiciary. It is wise that your television present only good news, just like in Russia. And just like in Russia, your police fight with antisocial elements and hooligans. But sometimes people have to defend themselves against deadly threats of L G B T ideology. Those deviants who want to destroy traditional families. It is also wise that you plan huge investments and you don't care what so-called ecologists say about it. Because there's no prosperity without courage and political wisdom. But frankly, dear Polish friend, you have no choice. The American president prefers playing golf than coming to Poland. Europe is decadent and rotten, and Russia has a healthy society and a strong president. Russia is always ready to help you.